Jesteśmy uczelnią publiczną i otwartą na, na współpracę z wszystkimi instytucjami naszego państwa, które są niesłychanie ważne dlatego, żeby to państwo mogło funkcjonować dla jego bezpieczeństwa, dla jego ochrony, więc robimy to też po to, że być może nasi później absolwenci będą chcieli pracować w takich służbach, bo kontrwywiad jest dzisiaj wyjątkowo ważny, biorąc pod uwagę położenie geopolityczne Polski, no i nie unikamy też pewnej odpowiedzialności jako władze uczelni za to, co się w naszym państwie dzieje. Państwo dobrze wiecie, że chociażby u siebie mamy bardzo ładnie funkcjonującą Legię Akademicką. Że to są potencjalni żołnierze i tak dalej. I to, to tylko świadczy, że młodzież jest naprawdę zainteresowana tego typu zajęciami i tego typu aktywnością.
Podjęliśmy taką inicjatywę już kilka miesięcy temu, że z czołowymi uczelniami publicznymi chcemy mieć takie porozumienia. Świadomość i potrzeba bezpieczeństwa w okresie ostatnich kilku lat w Polsce jakby ma nowe, nowe znaczenie i rzeczywistość, jeżeli chodzi o Wojsko Polskie i y, tym samym o kontrwywiad wojskowy, bardzo się zmieniła i bardzo przyspieszyła. Dla nas jest to y, bardzo cenna inicjatywa, bo też chcemy pokazać y, młodym studentom, najlepszym, y, najlepszym studentom, których poszukujemy, że Wojsko Polskie, ale służby specjalne i kontrwywiad wojskowy też na nich czekają. Chcemy mieć osoby świadome, które świadomie podejmują decyzje o służbie dla, dla, dla Rzeczypospolitej Polskiej.